Owiec. Weźmy do ręki nasze śpiewniki i nowenny. Pozdrawiamy Pana na wystawienie pieśnią Bądźże pozdrowiona, przepraszam, upadnij na kolana, ludu czcią przejęty.
Upadnij na kolana, ludu czcią przejęty, uwielbiaj swego Pana, święty, święty, święty. Uwielbiaj swego Pana, święty, święty, święty. Zabrzmijcie z nami nieba,
Bóg nasz niepojęty, w postaci przyszedł chleba. Święty, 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 w postaci przyszedł chleba. Święty, święty,
Odważaj ludzki rodzie,
wiarą przeniknięty, na wschodzie i zachodzie. Święty, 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 na wschodzie i zachodzie. Święty, święty, święty. Panie Jezu Chryste, dzięki za Twoją obecność w naszych sercach w darze po Komunii Świętej. Dwie jakże podobne dwa jakże podobne wydarzenia w tajemnice królewskie. Gdzieś kilometr stąd głowy państw w symbolu uroczyście witają dwóch artystów. Jeden gra króla Jagiełłę, a drugi Witolda. I pozlatywali helikopterami, panie. Jest to czysty teatr i przypomnienie zdarzeń. Jest to piękne.
Ale nie oddaję sedna Twojej woli i tego, co Ty chcesz. Drugie to nasze wydarzenie. Stoimy pomiędzy linią dowodzenia Władysława Jagiełły, naszego króla, a po lewej mojej stronie mistrza krzyżackiego. Tu w tym miejscu toczyły się największe bitwy. W lesie poprawy władca tego świata, Ulrich von Jungingen, zginął. My dziś chcemy w tym miejscu, Jezu nasz Panie, ogłosić Cię naszym Królem. Przyjmij tę naszą małą intronizację narodową owiec. Czynimy to po to, aby wyrazić naszą miłość ku Tobie i podejmując wysiłek rozumienia wypełniających się dziejów świata i Polski, nie chcemy, aby potomni po nas mówili, że powyżej brzucha nie wyszliśmy. Cały nasz umysł i serce zwracamy ku Tobie. Do tego aktu i o wsparcie modlitewne przyzywamy naszych świętych rodaków litanią narodu polskiego, modlitewnik grunwaldzki, strona 56. Będziemy wołali po trzy wezwania, wy trzy wezwania i później ja trzy wezwania, abyśmy wytrzymali. Po litanii narodu polskiego nowenna dziewiąty dzień i akt ogłoszenia Ciebie, Panie, Królem naszego narodu. W historii Polski nieraz tak było, że było dwóch króli, jedni obwoływali drudzy. My wierzymy, że cały nasz naród pójdzie za tym głosem, a później za Polską, Europa i świat. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże. Duchu Święty Boże. Święta Trójco Jedyny Boże. Proszę, wy teraz. Zmiłuj się, Panie. Zmiłuj się, Panie. Zmiłuj się, Panie. Jezu nieskończenie miłosierny. Jezu nieskończenie mocny. Jezu nadziejo nasza. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Święci męczennicy polscy, Benedykcie, Janie, Mateuszu, Izaaku i Krystynie. Święty Brunonie, apostole ziem polskich. Święty Andrzeju Świeradzie i Benedykcie.
Módl się za nami.
Święty Cyrylu i Metodzie, apostołowie Słowian.
Módl się za nami.
Święty Kazimierzu, patronie Polski i Litwy.
Módl się za nami. Święty Józafacie, patronie Rusi. Święty Wacławie, patronie Katedry Wawelskiej. Święty Florianie, patronie Krakowa.
Święty Jacku Odrobożu, apostole Rusi.
Módl się za nami.
Święta Jadwigo, Królowo, Matko Narodu.
Módl się za nami.
Święta Kingo, patronko Polski i Litwy oraz Górników.
Módl się za nami. Święta Jadwigo, patronko Śląska. Święty Janie z Dukli, patronie Korony Litwy oraz Rycerstwa Polskiego. Święty Janie z Kęt, patronie profesorów i studentów. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święty Stanisławie Kostko, patronie młodzieży.
Módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, męczenniku za wiarę. Święty Rafale Kalinowski, patronie Sybiraków. Święty bracie Albercie, Adamie Chmielowski, opiekunie biedoty krakowskiej.
Święty Maksymilianie Kolbe, męczenniku za
Módl się za nami.
Święta Mario Faustyno Kowalska, apostołko Bożego Miłosierdzia.
Módl się za nami.
Święty Zygmuncie Koranowski, Ojcze ubogich miasta Lwowa.
Módl się za nami. Święty Józefie Pelczarze, biczu Boży na masonów. Święty Józefie Bilczewski, arcybiskupie Lwowa. Wszyscy święci i święte Boże.
Błogosławiony Bogumile, patronie archidiecezji gnieźnieńskiej, pokojujący za błądzących wyznawców Chrystusa.
Módl się za nami.
Błogosławiony Wincenty Kadłubku, Polski.
Módl się za nami.
Błogosławie Bolesławie, patronie Wrocławia.
Módl się za nami. Błogosławiona Bronisławo, patronko Śląska Opolskiego. Błogosławiony Sadoku wraz z 48 towarzyszami, męczennicy sandomierscy.
Módlcie się za nami.
Błogosławiona Salomeo, wdowo i Klarysko, księżna Halicko.
Módl się za nami. Błogosławiona Jolanto zwana Heleną, patronko Gniezna.
Módl się za nami.
Błogosławiona Doroto z Mątą, patronko diecezji chełmińskiej.
Módl się za nami.
Błogosławiony Jakubie z Krzemię, patronie Lwowa.
Módl się za nami. Błogosławiony Szymionie z Lipnicy, kaznodziejo prawdy.
Módl się za nami.
Błogosławiony Stanisławie Kazimierczyku, duszpasterzu krakowskim.
Módl się za nami.
Błogosławiony Władysławie z Gielniowa, patronie Warszawy.
Módl się za nami.
Módl się za nami.
Błogosławiony Rafale Chyliński, patronie ubogich i chorych.
Módl się za nami.
Błogosławiony Edmundzie Bojanowski, święty apostole ludu.
Módl się za nami. Błogosławiony Wincenty Lewoniuku wraz z 12 towarzyszami, męczennicy uniccy z Bartulina.
Módlcie się.
Błogosławiona Mario Anielo Truszkowska, patronko doskonalszego posłuszeństwa Bogu.
Módlcie się.
Błogosławiona Franciszko Siedliska, apostołko życia Najświętszej Rodziny z Nazaretu.
Módlcie się. Błogosławiona Mario Narodowska, apostołko Bożej
Módl się za nami.
Błogosławiona Karolino Pruska, Kielicka męczennico.
Módl się za nami.
Błogosławiony Wacławie Honoracie Koźmiński,
Módl się za nami.